Witam was, moi drodzy, w toruńskim Miami i zapraszam na przygodę życia. A do wody wchodzę tak. Stwierdzam, że woda mokra. Słuchajcie, sytuacja zaistniała niestety taka, że materac, który z takim mozołem tutaj przytachałem nad toruńskie Miami, widzicie, duży całkiem, no raczej jest spory. Okazało się, że ma dziurę. Na szczęście z... obczaiłem tę dziurkę, zanim wypłynąłem na środek jeziora, bo wtedy mogłoby być gorzej. Ale wolno ucieka to powietrze, bo jeszcze cały czas jest w miarę nadmuchane. No ale nie na tyle, żeby sobie skoczyć na nim do wody. Sporo znajomych. Ale wuj jest incognito. Jeden dzień wakacji w roku. Jest moja przyszła żona nawet dziś. Także Toruń jest mały. No już trudno, okazuje się, że trzeba będzie się hajtnąć. No jednak Gazeta Nowości też się do czegoś może przydać. Siemanko, witam, środek jeziora, nasz program dzisiaj z samego serca Kamionek. I jest generalnie bardzo dobrze. Woda ciepła, ale tylko jak jesteś w niej w środku. Odpływa nam transport, także trzeba taksóweczki pilnować. No a gdzie ta kamera mnie filmuje? Woda jest bardzo mokra. Filmować to trzeba umieć. Siemanko, sprawdzamy szczelność kamerki. Mam nadzieję, że test przebiegnie skutecznie i pozytywnym skutkiem, bo dla vloga byłoby źle, jakby ta kamerka się okazała, że jest zalana, bo inszej nie ma. Muszę pilnować tej kamerki niestety, bo nie mam... Można kupić takie coś do tej kamerki wypełnione powietrzem, co powoduje, co pozwala nam utrzymać tę kamerkę na wodzie. A teraz jedyną rzeczą, która trzyma tę kamerkę na wodzie, jest moja dłoń. Słuchajcie, to są takie małe dzikie plaże i te plaże mi się podobają w kontekście tego, aby przyjechać z psem kiedyś właśnie na taką plażę, bo na normalną nie pójdę, bo zrobi Saigon.
Jak słoń w składzie porcelany, ale tutaj myślę, że to jest całkiem spoko. Pogoda dzisiaj jest jak w Miami, ani jednej chmurki na niebie. Słońce świeci, żar leje się z nieba, woda mokra, łódeczka jest, wiosłować ma kto. Powiem wam tak, no tylko jedyne, czego brakuje, to jedzenie, bo oczywiście rano nie zdążyłem sobie zrobić nic do jedzenia. I na razie to są serek homogenizowany i dwa banany. Potem poznacie Martynkę, moją koleżankę, pójdziemy do niej na bajerkę, rozwiązuję tam krzyżóweczki. A zresztą zobaczycie sami, o co tu chodzi. Kamionki dwa. Przycumowaliśmy do brzegów Tortugi. Nasi tam byli, jest flacha. Woda została oceniona jako fajna. Ja stwierdzam jeszcze raz, że naprawdę jest mokra, ale to jest głupi żart i oklepany. Podoba mi się to przejście tutaj. Jest tak płyciutko, że można, zobaczcie, sobie śmignąć, jak para gniadek w jednym dyszlu. Ale jest takie mm, miękkie to podłoże. O, i tak możemy sobie śmigać. Podoba mi się. Słuchajcie, jak mam mieć jeden dzień w roku urlop, to właśnie chcę, żeby wyglądał ten dzień tak. A co tu się wypławia na niebie w kamionkach? Trzeba się do czegoś przyznać. No dobra, przyznam się, że pierwsze co zrobiłem dzisiaj w toruńskich Miami, w toruńskim Miami, to było zjedzenie zapiekanki za sześć zeta, ale ona była tak wielka, bo zamawiał ją ktoś przede mną, że musiałem to zrobić. Zjadłem zapiekanę i wiecie co? I nie żałuję. A kilka dni temu kupiłem sobie w Biedronce Snickersa w białej czekoladzie i też go zeżarłem. I wiecie co? I nie żałuję. I dobrze się z tym czuję. A na drugi dzień i tak mniej ważyłem niż wcześniej, także wiecie, nie ma reguły. Naprawdę, nie dajmy się zwariować. Raz na jakiś czas można sobie zaszaleć. Tak sobie pomyślałem, że to jest dużo barów, które różne dziwne rzeczy sprzedają. Być może tu gdzieś w lodówce będziemy w stanie złapać monstera bez cukru. I to jest dobra myśl. Oczywiście niebieskiego, bo białe to każdy głupi potrafi, a robić nie ma komu. Idziemy obczajać. Zobaczcie, tutaj właśnie jest selfiak. Tak właśnie wygląda selfiak. Tak się robi selfiaki. Musicie się nauczyć. Jest podstawa, żeby właśnie tak to wyglądało. Jest bardzo ważny kąt ułożenia telefonu. No i wielka nadzieja, czy będzie rozczarowanie. Napięcie sięga zenitu. No i nie ma, niestety. Tutaj, słuchajcie, jest koleżanka Martyna. Bardzo porządna dziewczyna. Trudno co zrobić. Nikt nie jest idealny.
Jest. Potwierdzam.
Jest porządna dziewczyna?
A ja.
E, to po co takie dziewczyny?
No, no jak?
Jak już wiecie, rano nie zdążyłem sobie nic do jedzenia zrobić, więc jest sytuacja kryzysowa. I ratuję się jajeczkiem. Wiecie, białeczko jest? Jest. Zdrowe tłuszcze są? Są. No to o co chodzi? Wiecie, te wszystkie aminokwasy i tak dalej. Mamy to. To jest właśnie ta dziurka, która nam dzisiaj zepsuła całą zabawę.
I po materacu, może się jakoś uda skleić, nie wiem, może coś podpowiecie, czy to da się coś z tym zrobić, czy kupować nowy materac. Wujek Michał bez okularów, trzydzieści stopni na dworzu, przynajmniej tak było jeszcze dwie godziny temu, a ja w sweterku, bo jedziemy w wyjątkowe miejsce, zaraz zobaczycie, będzie zimno. Teraz już wiecie, dlaczego ten cieplejszy ubiór. Jesteśmy na lodowisku, na sektorze prasowym. Jak widzicie, ekipa dziennikarska bardzo silna. Dzisiaj cała redakcja z Gdańska przyjechała do Torunia. Ale pomijając to, stwierdzam, że czasy się zmieniają, a na tortorze cały czas syf. Pozdrowienia dla wszystkich z Mosiru.
Nieporozumienie, kurwa. To pytanie, kurwa. Dawać, dawać, panowie, dwadzieścia sekund. Sorry.
Robimy T K H T V, co?
Będę pamiętać.